Świat akademicki wobec agresji Rosji na Ukrainę. Świat akademicki na ogół nie jest obojętny wobec putinowskich zbrodni. Kilka tysięcy rosyjskich naukowców, w tym członkowie Rosyjskiej Akademii Nauk, podpisało list otwarty potępiający Rosję za rozpętanie wojny, dla której, jak argumentują, nie ma żadnego rozumnego uzasadnienia. Domagają się wstrzymania działań wojennych, wskazując, że izolacja Rosji od oburzonego agresją świata oznacza dalszą jej degradację, także naukową. Inną postawę zaprezentowała Unia Rektorów Rosyjskich Uczelni, około siedmiuset, popierająca napaść, skupiając się wokół zbrodniczego prezydenta, powołując się na obowiązki wychowawcze, patriotyczne i pomoc ojczyźnie. Widać tu dziedzictwo stalinowskie. European University Association w reakcji zawiesiła dwunastu swoich członków rosyjskie uniwersytety. Międzynarodowa społeczność naukowa, jak podają między innymi Nature czy Scientific American, ogłasza bojkot rosyjskich naukowych organizacji, zrywa współpracę, udział w programach badawczych, konferencjach. Całkowite zamrożenie współpracy z Rosją ogłosiły zajmujące się badaniami naukowymi niemiecka D F G i francuskie C N R S. Rosja musi poczuć skutki takiego bojkotu. Ale rosyjscy naukowcy represjonowani za protesty przeciwko reżimowi mogą liczyć na wsparcie. Powstaje globalna sieć pomocy naukowcom ukraińskim, obejmująca już ponad tysiąc pięćset laboratoriów z całego świata, w tym z Polski, głównie z Warszawy. Także polskie organizacje i instytucje akademickie potępiły napaść i oferują wsparcie finansowe, zakwaterowanie i możliwość dalszej nauki dla studentów i doktorantów, także polskich, studiujących do tej pory na Ukrainie, bezpłatne studia języka polskiego, pomoc prawną i psychologiczną. Zarówno uczelnie, jak i Ministerstwo Edukacji Narodowej zawieszają współpracę z rosyjskimi instytucjami akademickimi. Pod rozwagę, gdyby świat, także naukowy, nie wspierał reżimu Putina, choćby przez politykę klimatyczną, uzasadnianą naukowo, w cudzysłowie, a prowadzącą do uzależnienia się energetycznego od Rosji, nie byłoby dzisiejszego barbarzyństwa. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Autor Józef Wieczorek.